Witajcie moi drodzy, to nagranie zostało wykreowane na wyjeździe, na spacerach, w spokoju, w ciszy, na Kaszubach. Taki mały wyjazd połączony z pracą i działaniem. Jest on w kilku fragmentach, ale stanowi pewną całość różnych przemyśleń, nie śpiesząc się w czasie i przestrzeni, nawet nie skupiając się na tym, że coś nagram i przygotuję, pewne rzeczy po prostu same przypłynęły i przypłynęły do mnie też bardziej prywatnie, ale poczułem, żeby się nimi z wami podzielić. Życiowe przemyślenia, wskazówki, odczucia, jak odnaleźć się w dzisiejszym świecie. W świecie tylu zmian. Żeby zrozumieć energię świata, najpierw warto poczuć serce i bicie go, swoje, ale też i natury. Później w niej samej poczuć naszą własną naturę, która jest naszą najbardziej materialną częścią. Właśnie ta natura prymitywna, najbardziej przyziemna, gęsta, która jest głęboko w nas, u podstaw naszego ludzkiego ciała, ludzkiego umysłu, istnienia. U każdego w duszy są różne poziomy charakteru, osobowości, ale ta część materialna, blisko natury, połączona z naszymi instynktami, niższymi też, jest bardzo istotna. Żeby w pełni zrozumieć świat i rzeczywistości, jakie przed nami odsłania i pokazuje, trzeba by było poznać inne kultury, światy, od domu, czyli wnętrza, i rodziny, osób, które tam mieszkają, wychowują się. Dlatego mamy tak wiele do odkrycia i ten świat tak wiele jeszcze może nam zaoferować. Każdy człowiek bowiem i jego zdolności tworzą inną, bogatą w różne wibracje i informacje rzeczywistość. Także świat widzialny, różne kraje tworzą swój wspólny świat. Czas, świat metafizyczny. I to powoduje, że w pewnym sensie te wszystkie światy, mniejsze, większe, mikro, makrokosmos łączy się w sposób metafizyczny i tworzy pewną jedność, która jest ciągle w ruchu. Pewne rzeczy się tworzą, inne rzeczy powstają, inne rzeczy odchodzą.
Świat metafizyczny więc jest rozproszony, rozbiegany, ale z drugiej strony połączony z bardzo skrajnie różnymi wymiarami, czasami, symbolami i energiami kreacji. Co jest więc w życiu i na świecie najważniejsze? Zależy to bowiem od każdego kąta, perspektywy, patrzenia, bazy doświadczeń i filtra, jaki mamy na siebie nałożony, rejonu świata i globalnych zmian, potrzeb i sytuacji oraz przeznaczenia. Patrzenie na naszą rzeczywistość, na świat, na życie innych ludzi z perspektywy duchowej i pewnego porządku duchowego prowadzenia potrafi pokazać nam zupełnie inne podejście, moment, czas i perspektywę patrzenia na życie. Swoje własne, jak i innych, rodziny, przyjaciół, bliskich. Kiedy wrzucasz kamień do wody, powstaje fala. Z twojej energii i wibracji rozchodzi się ona wokół, jak intencja i myśl. Silnie i zdecydowanie w ten sposób zaznaczasz swoją obecność w tej rzeczywistości, w wymiarze, miejscu, w które wpadł ten kamień i poniósł twoją wibrację, myśl, energię poprzez falę. Nowe nauki, lekcje, randki i przyjaźnie. Życie jest falą zmian, wydarzeń, najczęściej dla ciebie korzystnych tych zmian i wskazówek. Świat metafizyki, duchowości, świat kwantowy odkrywa przed nami zupełnie inne perspektywy patrzenia, jak również te bardziej naturalne perspektywy widzenia świata poprzez pryzmat też natury tej naszej własnej i nas otaczającej. We wszechświecie, w różnych rzeczywistościach, nawet w twoim własnym życiu istnieją bowiem punkty przeznaczenia, przecięcia się, boskiego przecięcia, wybuchu potencjałów, cudów i błogosławieństwa. Istnieją również z powodu aktu wolnej woli. Jam jest tu i teraz i we mnie jest cząstka i iskra boskości. Tworzę, zmieniam, kreuję i doświadczam również własnej boskiej kreacji. Życie człowieka i losy świata bowiem zależą od tych właśnie punktów. Czasami, a może właśnie nawet często, życie daje nam szansę na pozostawienie dotychczasowego życia, relacji z różnymi ludźmi, doświadczeń miejsca, nawet przestrzeni, by gdzieś indziej na poziomie wewnętrznym dokonać zmiany, wielkiej zmiany, u której podstaw dużą częścią jest na przykład przeprowadzka, wyjazd, zmiana środowiska, nowy związek, zmiana żywienia, stylu życia i świadomości. Zupełnie niezależnie od tego, ile ludzi to pochwala, ilu ludziom to pasuje i tak naprawdę to rozumieją. Zmiana powinna zaczynać się od ciebie, twojej duszy, twojej natury, twojego wnętrza, niezależnie w jakiej kolektywie, grupie czy przestrzeni ludzi świadomych przebywasz, czy mniej lub bardziej. To ty często, rozkładając swoje skrzydła, ulegając blasku światła i wschodzącego słońca, który pokazuje ci, że jest życie i istnieje ono również poza horyzontem, to właśnie ty stajesz się często dla tej grupy ludzi, dla tej społeczności czy przestrzeni sama w sobie światłem, które pokazuje, że można żyć inaczej, że można podnieść swoje możliwości, że można pofrunąć, nawet kiedy mówią, że to niemożliwe. Można wybić się i ruszyć dalej. Zmieniamy różne miejsca, przenosimy się w czasie i przestrzeni cały czas razem z naszymi myślami, uczuciami, naszym duchem, samym sobą i boską iskrą, którą mamy w sobie, boskim płomieniem i swoją duszą, która często niesie ze sobą światło, gdzie pojawia się w danym momencie i tam, gdzie my też jesteśmy. Nasze światło i boska cząstka wchodzi w interakcję z otoczeniem, niezależnie co robimy i gdzie jesteśmy. Jak więc, drogi słuchaczu, odnaleźć się w tylu światach, miejscach, myślach i odczuciach, w tym wielkim, złożonym świecie? Różne losy, przeznaczenia, energie, myśli, światy złożone z wielu struktur, ale tworzące jeden główny. Jak więc odnaleźć swoją drogę do głębszego poznania, szczęścia, poczucia spełnienia, relacji w związku, zdrowia lub też poczucia i przekonania, że przyczyniamy się do czegoś większego niż my sami, że nasze życie jest związane z pewną misją, że możemy nie tylko wyjść poza krąg własnego rozwoju, ale możemy też wspierać, nie tylko szanować i kochać, ale też wspierać rozwój innych ludzi, żeby taki oni mogli dostąpić wyższych poziomów świadomości, by poczuli się raz jeszcze i przypomnieli sobie, jak to jest być kreatorem swojej własnej rzeczywistości.
Piramida zdarzeń ukształtowana tak, abyś był w centrum, epicentrum, w ruchu, wraz ze swoim polem energetycznym przyciągał, kreował, aktywował i poruszał. Moc wszechświata i twoja własna kreacja jest w stanie wytworzyć bardzo dużo zjawisk, możliwości, konkretnych, zorganizowanych wydarzeń. Stwórz lub zorganizuj sobie narzędzia do działania. Przygotuj sobie miejsce do pracy i działań. Wyznaczaj sobie cele i wszystkimi siłami rozłożonymi w czasie, z dyscypliną, krok po kroku oraz z pracą energetyczną je realizuj. Świadomie. Daj sobie przy tym przyzwolenie na podążanie głosem swojej wyższej jaźni intuicji. Komunikacja bowiem międzywymiarowa cały czas istnieje i jest też do Twojego użytku. Daje nam możliwość spotkania się i rozmów, nawet na bardzo dalekie odległości i na wiele sposobów. To też jest potężna forma odkrywania świata, światów i życia we wszechświecie. Jesteś gwiezdnym pyłem, który przemierza wszechświat, adaptuje się w różnych środowiskach, planetach i wymiarach. Wielu z nas ma w sobie niesamowite dary i talenty, niektórzy większe, niektórzy mniejsze, ale większość osób śni. Większość osób doświadcza chociaż raz w życiu wyjścia z ciała, bądź świadomego śnienia, bądź otrzymuje wskazówki, przekazy i kiedy tylko prosi o wsparcie, prowadzenie, o pokazanie kolejnych fragmentów tej rzeczywistości, by poszerzyć swoje widzenie, by poszerzyć swoją perspektywę, to te rzeczy przychodzą. Nie zawsze przychodzą tak, jak sobie je wyobrażamy. One przychodzą w najczystszej, najlepszej dla nas formie, nawet jeśli są skomplikowane. Nawet jeśli od razu nie rozumiemy, po co się zadziewają. Wszechświat i nasza dusza używa bardzo różnych mechanizmów motywacyjnych. Czasami przejście jakiegoś kryzysu, rozczarowań, nieudanych relacji, nieudanych biznesów może być formą motywacji i szkolenia, by pewnego dnia ten los, który nie został całkiem przesądzony, odwrócić i stanąć na swojej ścieżce w równowadze, w wierze i z odpowiednią wiedzą i nadzieją. I często osoby świadome, którym te kolejne furtki świadomości się odsłaniają, zaczynają bardziej rozumieć, po co to wszystko, po co ten ciąg wydarzeń z ostatnich 10 lat, do czego miał mnie doprowadzić.
I gdzie teraz jestem? To są bardzo ważne, fundamentalne pytania, które warto sobie zadać. Podróżujemy i przemieszczamy się w różnych kierunkach, miejscach. W naszej wcieleniowości posiadamy w sobie różnego rodzaju tożsamości, które składają się na jedną, zbiorową. Jedną zintegrowaną, która miała kiedyś wiele różnych twarzy, imion, ciał. Z tą tożsamością podążamy dalej przez życie. I jak to jest przy tematach jasnowidzenia? Jednym z najbardziej zaskakujących fenomenów to nie samo nawet przewidzenie konkretnych wydarzeń, chociaż to jest bardzo ciekawe i może być często bardzo potrzebne, ale też po prostu jasnowidzenie tego, jak zbudowany jest wszechświat i życie samo w sobie. Osoby, które chcą zobaczyć przyszłość, zobaczyć, co wydarzy się jutro, pojutrze w ich życiu albo w ogólnym kolektywie świata, często mając te zdolności, dostrajają się do wyższych fal częstotliwości, które są ponad nawet zbiorową świadomością. Ale minus tego jest taki, dla niektórych osób często nieprzygotowanych, często początkujących, którzy mają te zdolności, wpadanie w tak zwane głębokie stany świadomości bez kontroli, bez panowania, bez przygotowania, zagłębiając się po prostu w próbę przewidzenia pewnych rzeczy. I o co tutaj chodzi? To często może powodować, że człowiek nagle poczuje się, to jest piękne odczucie, cząstką, malutką cząstką, jak ziarenko piasku we wszechświecie, cząstką wyższego planu, cząstką życia samego w sobie, gdzie cały czas coś się wydarza. Dla jednych ludzi jedno małe wydarzenie ma ogromną wartość, jak narodziny dziecka, dla innych katastrofa samolotu, dla jeszcze innych wybór prezydenta. I każdy człowiek, każda dusza inaczej przeżywa to życie, jej tożsamość. I to życie ziemskie się toczy. Umieramy, odchodzimy, ponownie się rodzimy, inkarnujemy lub przenosimy się do wymiarów, gdzie mamy tak zwaną przerwę inkarnacyjną. Jak w botanicznym ogrodzie, gdzie znajduje się dużo różnych kwiatów i roślin z różnych zakątków świata. Tak i my, jako dusze, przybywamy tutaj z różnych zakątków. Ważne jest, żeby z jednej strony nauczyć się czuć tą esencję życia, to, że twoje życie, chociaż jest malutkie na tle całego wszechświata, to nie jest bez powodu. Dostałeś największy dar. Twoja iskra życia, twoje przeznaczenie może mieć większy lub mniejszy, ale dalej wpływ na to, co dzieje się dookoła.
Dlatego warto jest skupić się na tu i teraz, na swojej wartości, iskrze życia, boskim potencjale i na swojej duszy, ewentualnie na opiekunie duchowym, przewodniku, intuicji, przede wszystkim Stwórcy, źródle. I kiedy dotrzemy do właściwego miejsca w życiu, w różny sposób, różnymi siłami i możliwościami postarajmy się utrzymać w tym miejscu. Jeżeli już trafimy do miejsca w życiu, czy w naszym umyśle, czy w świecie fizycznym, czy w trakcie założenia rodziny, miejsca, do którego mieliśmy dotrzeć, w którym czujemy się spełnieni, w którym się rozwijamy. Nie zawsze jest sielankowo, ale rozwijamy się, czujemy, że to jest nasze miejsce. To miejsce trzeba chronić świadomością, dobrymi decyzjami, odpowiedzialnością, bo w tym miejscu będą wykluwać się dla nas największe potencjały, będą przenikać się różne linie przeznaczenia. Dlatego czasami wielkie zmiany w życiu i poświęcenie, które nas ma doprowadzić do kolejnego kroku naszej ewolucji, rozwoju, życia, tak jakbyśmy dostali nowe życie jeszcze w czasie tego życia, jest czymś niesamowitym i pięknym i tylko od nas zależy, czy w danym momencie poprzez to, jak zostaliśmy ukształtowani, pozwolimy sobie jednak pójść dalej. Niekoniecznie czekać na kolejną inkarnację, tylko już w tym życiu dać sobie przyzwolenie, idę dalej, zmieniam się, pozwalam sobie. Jeśli widzisz i czujesz, że są to zmiany na korzyść, na początku nie jest to takie jasne, jest dużo emocji, to zależy jeszcze o co chodzi, wyjazdy za granicę, przeprowadzki, zmiana partnera, partnerki, rozwód, różne są historie, ale zwykle kiedy się wyciszysz, zdystansujesz emocjonalnie do tych spraw, wyjedziesz na chwilę, to z różnych stron świata, wszechświata, twojej duszy będą płynęły znaki, symbole, sytuacje, różni ludzie, nawet filmy, teledyski, muzyka, książki, będą przychodziły znaki, podpowiedzi. Byś, drogi słuchaczu, trafił i czuł, trafił do właściwego miejsca, czuł, że podejmujesz właściwe decyzje, nawet jeśli okoliczności są bardzo skomplikowane, nielogiczne i z jednej strony większość osób zachowałaby się inaczej, a ty czujesz, że masz się zachowywać inaczej niż większość, czyli czujesz, że twoje decyzje, może absurdalne, irracjonalne, że dzisiaj pakujesz się i wyjeżdżasz na drugi koniec świata, bo trafiła się taka okazja, ale jeśli są twoje, to twoi bliscy, przyjaciele, rodzina, oni to zrozumieją.